Witajcie, synowie i córki Króla. Witajcie, dziedzice Królestwa Niebieskiego. Dlaczego takim pozdrowieniem dzisiaj zwracam się do Was? Dlatego, że wierzę, że Pan Bóg dzisiaj chce nam przypomnieć, kim tak naprawdę jesteśmy. Pan Bóg chce Tobie przypomnieć, jak wielka jest Twoja wartość, jak wielką nosisz w sobie godność. Bohaterem dzisiejszej Ewangelii jest święty Józef, oblubieniec Maryi. Święty Józef przeżywa wielką trudność. Otóż dowiaduje się, że jego narzeczona, według prawa już jego małżonka, jednak nie mieszkali razem i ze sobą nie współżyli. Józef dowiaduje się, że ona jest brzemienna, że jest w ciąży i wie dobrze, że to dziecko nie jest jego dzieckiem. I zastanawia się, co ma z tym zrobić, co ma zrobić z Maryją. I dochodzi do wniosku, że nie chce jej skrzywdzić. Chce ją odsunąć od siebie, ponieważ nie widzi już swojego miejsca przy jej boku, jednak chce ją oddalić potajemnie, po cichu, by nikt o tym się nie dowiedział. I kiedy Józef, pewnie po długich rozmyślaniach, w końcu idzie spać, zasypia, we śnie do Józefa przychodzi anioł, który zwraca się do niego z pozdrowieniem: witaj, Józefie, synu Dawida. To bardzo ważne określenie. Anioł zwraca się do Józefa, mówiąc mu, przypominając mu, że jest potomkiem królewskiego rodu. Ewangelia według świętego Mateusza rozpoczyna się rodowodem Jezusa i pod koniec tego rodowodu jest napisane o Józefie, który był synem Jakuba. Jednak kiedy anioł przychodzi do Józefa, nie mówi do niego: witaj, Józefie, synu Jakuba. Mówi do niego: witaj, Józefie, synu Dawida. I dalej anioł mówi o ważnej misji, która czeka Józefa. Anioł chce, by Józef nie bał się Maryi, nie bał się tej całej sytuacji, ponieważ z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. I dalej anioł mówi, że zadaniem Józefa będzie nadać mu imię. Przez to, że Józef nadaje imię synowi, który Maryja nosi pod swoim łonem, Józef staje się według prawa jego ojcem. I dzięki temu, że Józef adoptuje Jezusa, staje się jego ojcem prawnym, Jezus zostaje włączony do królewskiej dynastii, dynastii króla Dawida. Dynastii, z której Pan Bóg obiecał, że z tej dynastii wyjdzie potomek, który będzie Mesjaszem. Józef uwierzył w ten sen. Dlaczego mówię, że Pan Bóg nam dzisiaj pragnie przypomnieć to, kim jesteśmy? Ponieważ skoro przypomniał Józefowi, jak wielką nosi wartość, to i dzisiaj każdemu z nas, mnie i tobie, pragnie o tym przypomnieć. Dlaczego ty jesteś dziedzicem Królestwa Niebieskiego? Dzięki Jezusowi. To Jezus dzięki temu, że przyszedł na świat, podjął się cierpieć, podjął się krzyżowej męki, po to, by zapłacić mój i twój dług, który zaciągnęliśmy przez grzech. Jezus płaci swoją krwią. Podejmuje się umrzeć na krzyżu i trzeciego dnia zmartwychwstaje, a zmartwychwstając otwiera nam Królestwo Niebieskie. I ty i ja staliśmy się dziedzicami tego Królestwa, kiedy przyjęliśmy chrzest. To jest ten moment, kiedy Bóg Ojciec, dzięki temu, że zostaliśmy zanurzeni w męce śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, Bóg Ojciec przyjął ciebie i mnie za swoje dzieci. Bóg Ojciec w tym momencie ciebie usynowił, uznał ciebie za swoje. Dzięki temu stajesz się dziedzicem Królestwa Niebieskiego. Nie tylko dzieckiem, ale dziedzicem, pełnoprawnym członkiem Królestwa, członkiem rodziny, do którego należy wszystko. Bóg Ojciec, tak jak Ojciec synów marnotrawnych, Ojciec miłosierny, pragnie przypomnieć Tobie te słowa, które powiedział Ojciec miłosierny do starszego syna. Moje dziecko, wszystko moje do Ciebie należy. To dzisiaj Bóg mówi Tobie, moje dziecko, wszystko moje do Ciebie należy. Uciesz się tą informacją, którą słyszysz dzisiaj. Uciesz się tym, jak wielką nosisz w sobie wartość, jak wielką masz godność, że jesteś dzieckiem Bożym, jesteś dziedzicem Królestwa. Wszystko, co należy do Boga, jest Twoje. Trzymajcie się. Cześć.